Kariera. Garcarek, A M G, Brabus A M G. sto jedenaście punktów straty. Za dużo. Tego nie wygramy, widzowie. Nie wygramy tego w e, indywidualnych mistrzostwach, ale jest szansa na wygranie tego w konstruktorce. Dobra, działania. Co my tu możemy zrobić? Jedynie... Aha, aha, aha. Układ napędowy. Dobra, niech będzie to. siedem milionów, dwa tysiące punktów zasobów. To wszystko już przenosimy na następny sezon. Musimy to pokupić tutaj te części. Lecimy. Japonia. A, skopałem łyżkę.
Come in this lap, please. Box this lap.
And really a big thank you to all the crowd here. This is the biggest crowd we've ever had here.
Nie, nic się nie poprawiłem.
And with all the cars now over the line, let's see our top three again.
George pierwszy.
Russell, Leclerc and Lando Norris. And that's it. Practice is officially over.
Ciekawe.
Until next time, goodbye.
Pierre Gasly dyskwalifikacja. Ha. Kwalifikacje, wszystkie części wymienione. Startujemy z końca. Stawki. Zobaczmy. dwadzieścia cztery, trzysta. Spodziewam się. czterysta pięć.
Dwie i pół sekundy prawie straty. No dwie sekundy i dwie dziesiąte straty dopiero. To jest po prostu... <laughs> To jest Suzuka, to jest sezon trzeci. To są boty w grze F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden w sezonie trzecim My Team. Opuść sesję, zobaczmy, czy się dostaliśmy dalej. Tak jest. Plus pięćdziesiąt pięć miejsce. Ale kurde, Tsunoda jak blisko Gasly'ego. U siebie w Japonii Tsunoda leci. Dobra, w Q dwa pojedziemy. Zobaczymy, jakie czasy zrobimy. cztery czterysta, tyle samo co w Q jeden. No, zobaczmy teraz ostatnie wyjazdowe okrążenie na nowych oponach. Przewijamy do końca. Ale z***ałem. Uff. Gasly ledwo... Kurde, George. Zobaczcie, żeby wejść do Q trzy, trzeba byłoby zrobić jeden dwadzieścia dwa siedem. Ja zrobiłem dwadzieścia cztery dwieście. Dwie sekundy straty. Max na medach dwadzieścia dwa trzysta. <laughs>
Beautiful Japanese.
Dobra, zobaczmy grida.
Before we begin, let's take a quick look at the grid Line up for today's race. Young superstar Max Verstappen starts pole position and Lando Norris lines up alongside.
Max, no szku... jeszcze na medach startuje.
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Bottas, George Russell and Hamilton, Ricciardo, Tsunoda, Sainz and Charles Leclerc, Fernando Alonso, Gasly, Esteban Ocon and Giovinazzi, Stroll, Latifi, Callum Ilott and Mick Schumacher, Zhou, Ticktum, Nissany and the Duke.
Gdzie jest Gasly? Gasly z karą pewnie. Obaj z... A, z dwunastego. And the Duke.
Okay, we need a good result today if we want to catch Verstappen in the Drivers' Championship.
Verstappen. Pierwszy raz słyszę taki komunikat od inżyniera. No i ma padać gdzieś pod koniec wyścigu. Dobra, to zrobimy tak. Startujemy na medach i robimy obronę Częstochowy. Taką maksymalną. Kurde, popatrzyłem się na wiadomość od Rondeliusza. Dobrze, na okrążeniu... Dyskwalifikacja, widzu. No dobra, i co, ja będę sobie tu stał? <laughs> Czy co? <laughs> No, Nissany też się teleportował. Ale z tyłu są opony niedogrzane. siedemdziesiąt stopni. Ale już jest okej. Siły temperaturki. Dobra, ile teraz botów tu zdajwujemy? Nie chciałem ryzykować więcej. Nie uszkodzić, skrzy- nie uszkodzić skrzydła, nie? A z Ilott przed nami?
Radar is clear. Weather is looking good for now. Dries seem like the best tyre for now.
No ale deszcz ma być, widzu, no. Miał być przecież.
Teraz dwa Aston Martiny przed nami. Zobaczcie, jaka jest różnica. Aston Martiny, Williamsy i Haasy są w dupie. Jeszcze Alfa Romeo, zapomniałem. Haasy to tracą na przykład pięć sekund na okrążeniu, czy sześć nawet do liderów. Gasly też jest niedaleko przed nami. Tuż przed Strollem. Kurwa, Giovinazzi, co ty robisz?
Nice work, that brings you up a place.
Tam pachołki się posypały.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Przydałby się D R S-ik na prostej bardziej niż wyprzedzić teraz Strolla przed szykaną. Więc wolę D R S-ik na prostej. Dobra, lecimy dalej. Pytanie, czy starczy tempa, żeby dogonić Gasly'ego? Teraz coraz szybsze bolidy przed nami. Teraz zobaczyć, czy przypadkiem opon nie mam przegrzanych. No mam! No pewnie, że mam. Dlatego nie mam tempa. To one się gotują. No nic, muszę zostać na torze. I czekać na ten deszcz. To jest moja jedyna szansa na dobrą pozycję w tym wyścigu. Verstappen box, kurde, dwadzieścia jeden sekund miał przewagi, widzu. Czy damy radę? Tutaj traci się właśnie mniej więcej dwadzieścia dwadzieścia jeden sekund w boksie. Jedzie, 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 jedzie. Zamknąć dziada, dobrze, uff. Teraz trzymać go za wszelką cenę. Greku, trzymamy go.
No need to worry about tyre condition for now. Everything's looking good.
Pytałem się o pogodę. Nie o opony. Prognoza pogody, kurde debilu jeden.
We're expecting rain in around ten to fifteen minutes. Dries seem like the fastest tyre.
Prognoza pogody.
We think we may see some rain. E T A is about fifteen minutes.
Szybciej z tym deszczem.
Dries seem like the fastest tyre at the moment.
Teraz piętnaście minut. On cały czas zmienia ten Jeff. Zaraz powie pięć minut. Prognoza pogody.
Looks like rain is inbound, and we're expecting it in around five minutes.
pięć minut! Mówiłem, że zaraz Jeff
Five minutes till the rain. Dries seem like the best tyre for now.
zmieni.
Gap to teammate behind is thirteen point four seconds.
trzynaście sekund przewagi nad Gaslym. Tempo nie jest złe, naprawdę, jak na opony od startu. Zobaczcie na stan moich opon. Po dwudziestu okrążeniach trzydzieści dziewięć procent. Wszystkie opony mają trzydzieści dziewięć procent zużycia. Kolejny has zadublowania. Fastest lap of the race. Raczej mój fastest. Chłopy tylko jadą sekundę szybciej ode mnie. A gdzie jest ten deszcz? Pada deszcz. Teraz musi się naprawdę mocno rozpadać. Trzy okrążenia do końca.
At least another ten minutes until this rain evens out. Stay alert out there. Dries seem like the best tyre for now.
Musi mocniej padać. Jeszcze jedno okrążenie szansy. Za mało pada.
Warunki są gorsze. Jest mniej gripa o wiele niż na poprzednim okrążeniu. Jest o wiele mniej gripa.
There's only one lap of fuel remaining.
Jest o wiele mniej gripa.
A new strategy is available on the M F D.
To jest to okrążenie.
Okay, copy that. Right, come in at the end of this lap.
Chyba nie starczy. Chyba że boty się rozwalą na tym kółku.
Exit, exit now.
Sekundy. Wolno jadą, widzę, że tam mega wolno jadą.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. This is your final lap, final lap of the race. Nice move. Good job.
No nie fart. Kurde, boty oczywiście od ciula przyczepności mają na tych warunkach.
Okay, the stewards have now disabled D R S. D R S is now disabled.
Masakra. Ech, jeszcze jedno okrążenie wydali. Jeszcze jedno.
Byśmy wygrali ten wyścig. Ale kurde, nie, no przecież boty na tych warunkach, nie? Jadą normalnie. Kurde.
You gave it your best, but it just wasn't our day today. It's been an incredible season. We'll come back stronger next year.
Verstappen już wygrał mistrzostwo. Ajajaj.
It's certainly been an incredible year for Formula One, and our drivers have all pushed themselves this season, making it one of the most compelling years of racing in history.
Jedno okrążenie więcej by się nie cieszył.
There can only be one champion, however, and here they are now, our new Formula One World Drivers' Champion. That's a spectacular victory then, and with it, the championship is secure.
Ajajaj.
It's been a magnificent... Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success?
Oni nie powinni się trzymać toru na slickach na tym ostatnim okrążeniu.
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today.
To już tak mocno padało.
That combination meant they got the...
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Pier dziewiąty.
I have to give it to the Duke.
Konstruktorce w dupę dostaliśmy.
There was a lot going on all down the...
Push themselves further up the order.
Szkoda. No po indywidualne przegrane?
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time?
Jeszcze walka z Perezem, ale konstruktorka sto pięćdziesiąt punktów, no to jest...
Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.
Nie, to też będzie ciężko. Dzięki Pablo za Prima. Bardzo dziękuję. Za wsparcie strumyka. No szkoda tego wyścigu, szkoda. Bo ty bezbłędne ostatnie kółko. Jak?